Radio Polonia dla was gra.
W studiu Radia Polonia. Dzisiaj w cyklu Życie z pasją gościmy panią Bernadettę Gabriel. Witam bardzo serdecznie.
Bardzo mi miło i bardzo dziękuję, że mam tą okazję tutaj być z Państwem i podzielić się z moimi wrażeniami, z, moim, z moją pasją, z tym, co robię w Polonii, z tym, co mnie interesuje i to, co pragnę podzielić się z Państwem.
Ja chciałam zapytać panią, od kiedy pani zakochała się w pięknie, w sztuce, w artyzmie?
Um, proszę Panią, wydaje mi się, to się zaczęło od dzieciństwa. Jeszcze jak byłam małą dziewczynką w Polsce, pamiętam, jak przy kościele wiersze deklamowałam w maju. A był to taki czas, że majówki wszystkie były przy grocie obok kościoła. I proboszcz zawsze mówił: Bernadetto, jeden wiersz co wieczora koło Matki Boskiej proszę. I ja nocami chodziłam po podwórku. Jeszcze mamusia, pamiętam, wołała mnie: Bernatko, trzeba iść spać, dziecko, przecież jutro do szkoły. Mama, ten wiersz muszę skończyć. I wiersze przy Matce Najświętszej obok groty co wieczora zaczęły się od lat sześć. Stąd pokochałam poezję, stąd pokochałam śpiew, stąd pokochałam piękno natury, stąd pokochałam malowanie. Chociaż może nigdy nie dociągnęłam do tego, bo potem jakoś tak stało się w życiu, że trzeba było opuścić kraj, jak miałam lat dziesięć i wyjechaliśmy do Kanady. No i z tą pasją w sercu tak chciałam to kontynuować i czasami jakoś trzeba było naprzód język poznać, nową kulturę, ale ta pasja zawsze wracała. Dzisiaj tak skracam to wszystko, bo chcę powiedzieć, że mam okazję śpiewać, mam okazję wiersze recytować, mam okazję pięknie nasz kościół dekorować, mam okazję widzieć coś i potem tworzyć. A to, to chyba jest dar od Boga, bo niektóre rzeczy nie uczono mnie, tylko samo to przychodzi. A różne sztuki i wykonania to próbowałam gdzieś pójść na jakiś kurs tego, żeby to coś, co mam, wyszlifować.
A w jaki sposób udaje się pani stale to pielęgnować swoją twórczość, swój talent, bo To nie jest Pani praca zawodowa. Czy udało się Pani tak szczęśliwie połączyć pasję z pracą zawodową?
E, udało mi się to połączyć z, z pracą zawodową, którą miałam przez, no, można mówić, dwadzieścia pięć lat. I jestem udyplomowana kosmetyczka, make-up artist, którą było pod firmą, która miała miejsce w Nowym Jorku w Stanach Zjednoczonych. A było nas tylko kilku osób, którzy otrzymali ten dyplom jako make-up artist. Mogę stwarzać piękne twarze, upiększać kobiety, upiększać tak, gdyby nawet były jak najbardziej zmęczone, nigdy nie będzie tego widać, bo tutaj jest to dzieło twórcze, gdzie się maluje i odcienie pewne kładzie się w odpowiednie miejsca na twarzy, ażeby stworzyć właśnie inną twarz, bo jak ktoś powiedział, dla wszystkich mam twarz jednakową.
Ja teraz słucham rozmowy Pani i dziwię się, skąd w Pani jest ta otwartość taka na świat, bez cynizmu, bez ironii, właśnie taka, taka naiwna, a, a może otwarta bardzo, wiara w to takie dobro, w piękno.
Bo wydaje mi się, że człowiek prędzej zajdzie dalej dobrocią i być otwartym i dzielić się, jak krytykować czy być cynikiem, prawda? Wydaje mi się, że otwartość rąk, otwartość serca więcej przyjdzie, więcej owoców będziemy mieli z tego. Um, ja bardzo się cieszę, jeśli mogę się podzielić z kimś. Lubię dać coś, jak brać. I czuję się bardzo dobrze w tym, że mogę się podzielić czy z moją wiedzą, czy nawet materialnie, czy w inny sposób z jakąś pomocą, bo przez taką dobroć wiele rzeczy osiągamy, a sami za to po jakimś czasie się dowiadujemy, że to było przez to, że byliśmy takimi, a nie innymi. Ja jestem bardzo czułą osobą. Czasami mnie to bardzo boli, jak się słyszy krytyki, ale po prostu człowiek się uczy, ażeby na to nie zwracać tak uwagę, tylko dalej iść krokiem do przodu i dalej robić, i dalej tworzyć, i robić dobro, i zapominać o tym, że zawsze będą ci, którzy będą krytykować, zawsze będą ci, którzy, a może byłoby lepiej, gdyby to ktoś inny zrobił. Ale mało jest takich, żeby Tak przyjąć, a nie inaczej. Współpracować z ludźmi to jest wielka rzecz. A
A to jest wielka umiejętność również.
tak, i trzeba jak najwięcej zachęcać osoby, ażebyśmy się mogli wszyscy zgrać i każdy się mógł respektować nawzajem z własnym danym talentem, jaki posiadamy. A resztę, gdy człowiek nic nie będzie robił, to przecież,
Ale czasem jest łatwiej nic nie robić. No, pani o tym wie, pani o tym wie. No, tak samo my wiemy w radiu, że tak samo wiele osób, którzy pracują społecznie, którzy angażują się w różne projekty, to no mają ten, mają ten problem, że nie zawsze, nie zawsze wysiłek włożony później przynosi plony w postaci i satysfakcji, i no nie mówimy o wdzięczności, ale jakimś takim przyjęciu przez innych, więc
proszę panią, to jest wdzięczność, to się ukazuje w innej postaci. Skoro odchodzę od pracy i potem telefonami po prostu już teraz tak jest, że każdy telefon, czy możesz tutaj być, czy możesz tutaj być, czy możesz się tutaj pojawić, czy dasz nam dwie, trzy godziny tego czasu, ażeby jakieś zrobić przemówienie i tak dalej na taki, taki temat. Um, po prostu ludzie inni dają ci znać o wartości, o wartości pracy, bo w inny sposób okazuje się to. I czasami, tak jak pani kiedy przed chwilą wspomniała, że człowiek chce zamknąć, czasami mam momenty, chcę się zamknąć, odizolować w ogóle od świata, bo po prostu nie mam tyle godzin w dniu, czy w tygodniu, czy w miesiącu, żeby się podzielić z wszystkimi. Czasami szukam tej ciszy, ale dalej ta dusza wyskakuje u mnie i mówi, trzeba iść naprzód, bo mnie potrzebują i trzeba się podzielić tą wiedzą, którą ma, bo to stwarza satysfakcję dla innych i ludzie się cieszą tym.
to jest potrzebne. Po prostu poczucie tego, że to jest tak potrzebne, nie pozwala pani się zamknąć, obrazić czasem, czy nie wiem, czy machnąć na wszystko ręką, nie?
No.
Bardzo dziękuję, że pani właśnie w ten sposób potrafi to podjąć się tych wszystkich swoich obowiązków, które sama pani dobrowolnie przecież przyjmuje na siebie, widząc, że jest taka potrzeba.
Tak, jest potrzeba, dlatego że um, to trzeba, to co się robi, to co człowiek w życiu robi, to trzeba lubić i trzeba kochać. Trzeba mieć zamiłowanie do czegoś. Jeśli się ma wielkie zamiłowanie, tutaj idzie i poświęcenie w tym, tutaj idzie pasja pracy, tutaj idzie twórczość i człowiekowi, któremu to się przekazuje, człowiek to wyczuwa, że ona chce mi jak najlepiej, ona chce mi pokazać. Ona chce się podzielić ze mną. A dla mnie to jest ta satysfakcja, że ja się chcę podzielić z panią.
Radio Polonia. Dla was gra.